Witam. Chciałem pokazać parę zagadnień dotyczących kładzenia posadzek. Tu jest folia, pod folią jest styropian, na tym jest kratownica, a jeszcze na tym będzie ekran termiczny, bo będzie grzejna rura z peksu. Że tutaj widzicie, jeszcze będzie założony ekran. Po co jest izolacja termiczna, to wiadomo, żeby było, żeby nie zamarzało.
Kurwa.
Pamiętajcie, że ważne jest, żeby wyrównać teren. Piasek musi być pod spodem wyrównany, żeby styropian się nie łamał. Widzicie, tutaj fachowiec chodzi w kapciach, a nie w obuwiu z blachami na spodzie.
Syn?
Z blachami na spodzie, jak niektórzy. Bo nie można styropianu połamać, ta warstwa musi być równa. Także tutaj troszeczkę to jest zagadnień. Pamiętajcie, musicie mieć minimum dwie powierzchnie folii, bo ten ekran jest bardzo ważnym elementem, który promieniuje do góry temperatura.
Jedluj, jak tam?
O, i tak to wygląda tutaj. Ekran ma taką ważną kratownicę. Także folia promieniująca.
Jedź do Chorosznickiego, jedź do Chorosznickiego szybko. Teraz y, potrzeba jest y, na całości. Ekran.
Ale to teraz nie pojadę, bo ja idę po łebka.
Co?